Siemano widzowie, z tej strony ZaklinaczeKidow, ja jestem Zaklinacz.
A ja Kid, dzisiaj będziemy grali rundę w Rivalsy.
Zaraz będziemy zaczynać, tylko nas dobierze. No dobiera nas.
I teleportacja. Widzowie, i trzeciego stycznia wystartuje nasz serwer Discord. Tam będą różne konkursy, yy, jakie wiadomości, coś takiego.
No, będą giveawaye, tak.
Giveawaye. Jak chcecie jakąś inną grę, to w komentarzu na napiszcie.
No, jaką grę?
Widzę go, na dachu jest.
Tarczę ma.
No.
Dead.
Super, nie da się trafić.
Dostał dużo. Dead, nie żyje.
Gdzie jest brawo?
A pierwsza runda git.
I zaczynamy. Bum.
Jestem dead.
Rakietnica ma. Fula ma. Widzowie, was też wkurzają takie osoby z rakietnicą?
No dosłownie. To tak wkurza.
Dostał ode mnie sto H P. Leczył się medykitem. Mało ma, bo ja mu dałem.
Że ja teraz nic nie trafiam.
Nie na hita jest. Chyba z, na, z tego jest.
Dobra jest.
Brawo.
Możecie nam też dawać jakieś porady, jak coś źle robimy.
Mhm.
Dead.
Możemy in... Jak chcecie, na przykład podczas tradować się, to jedna osoba z nas może brać wszystko na przykład pod zastaw. Pomóc w trade'ach można.
W stylu. Ma dużo.
Połowę jakoś. Sześćdziesiąt. Nie.
Nice. Gdzie on jest?
O, mam. A więc teraz gr- gramy dalej. Jeszcze, że w tej rundzie mało headów. Trzeba jakiegoś sensownego.
Apteczkę ma.
Prawie bym spadł.
pięćdziesiąt. No spadłem. Ty mnie wywalił rakietnicą. Jak on spadł chyba.
Ej! No spadł rakietnicą się.
Kurde. Dead. Sorry za przerwę, musieliśmy na chwilę kończyć. Uja.
No i dziękujemy za oglądanie, widzowie.
Dziękujemy za oglądanie.
Pa!
Widzimy się później.